Tworząc, w ogóle, żeby móc stworzyć, rzeźbić, no to trzeba troszeczkę umieć rysować, nie? To każdy z nas tutaj w ogóle ma jakieś pojęcie na pewno, jak chodzi o rysowanie, yy, czy tam w ogóle po prostu ten, yy, bo to też jest rysowanie, tylko takimi narzędziami. Każdy dłuto ma swój kształt, swój wzorek, jedno jest płaskie, drugie jest półokrągłe dłuto. Jedno jest do ściągania powierzchni drewna, drugie jest do rysowania V, można rysować tak jak ołówkiem, czy, czy w ogóle po prostu ten.
No, to są Takie snycerskie.
I co tu mówiąc, no, w tym kierunku, ja akurat zajmując się tym, no w taki sposób, pierwsze początki, początki były takie, że no wiadomo, każdy z nas coś tam robi w życiu. Najpierw jest szkoła, studia, yy, jakieś tam zawody, a potem w wolnej chwili każdy tam po prostu albo idzie w, w, w szkołę, czyli po prostu w Akademię Sztuk Pięknych, czy tam po prostu idzie w malarstwo, czy w rzeźbę. No w tym kierunku ja brałem udziały różnego rodzaju warsztaty rzeźbiarskie. Yy, brałem w ten sposób, że jeździłem po różnych warsztatach, po różnych yy, plenerach rzeźbiarskich.
Poproszę pana i
Rany, tak człowiek cierpi.
A pani tam słoneczko wyrysowała?
Prostą różę, żeby pani mogła sobie wyrysować.
Tak.
Nie,
No człowiek chyba będzie.
To ma pani, o, bo pani źle to trzyma.
No
Jest tutaj tak i pani ma tak, ma pani tu wgłębienie i robić, o.
W ten sposób.
I, I tu pani musi sobie wydurglać swoje, o.
Ja tym razem będę
Widzi pani? O, i to jest taki sposób, o. I pani coraz, bo pani robi tak zwane kreseczki.
Tego wszystkiego, tak. Będę pilnował narzędzi.
O.
Pogłębiać. O.
Co ty, jakiś krzyż?
Tak, tak. Pięknie ten człowiek rzeźbi, pięknie, nawet umie. Po kreskach jedzie, trochę zbacza, no ale...
Nie, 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 staram się, żeby było wszystko okej.
Bo to już był początek, to dlatego.
Staram się, żeby było...
Tak, tak.
Było zaczęte, to łatwiej.
Tak, żeby tylko nie śpnąć się w ten drugi palec do lewej ręki.
Staram się też.
Też.
Tym, tym można już zaczynać.
Tak, tak, jak pani chce krzyż i do tego jeszcze róża by się przydała.
Mówię, że jak instruktor pracuje, no to ja go zastępuję.
Do tego krzyża. Okej, do
Mnie poproszę coś tam.
Co pani by chciała?
Pani by
Może być róża, może słonecznik jakiś. No.
Tu z boku taki ma małą różę.
Zaraz.
Poczekaj.
Nie z tej drugiej strony. Jak
Ewuniu, po, poczekaj chwileczkę. Pan mnie coś
A to ty?
Po kolei.
Ja nie mam nic.
Ma pan, bo ja nie mam weny.
Także proszę pana, numer telefonu będę do pana potrzebował, jak będę na emeryturze.
A do mnie nie chcesz?
Proszę.
I
Ja też pójdę.
Ja będziesz kazać mi drzewo rąbać.
Głębiej jeszcze.
Może być
Że to jest miękkie drzewo. No bo miękkie drzewo to zobacz, jak to wchodzi. Tak jak masełko wchodzi.
A, a później z tej strony, tak?
Tak.
No i już jest super.
I zobacz. I pani już jedną stronę.
Jeszcze tylko kwiatka.
Takie głębokie zrobię.
Ale pani pięknie rzeźbi, proszę panią.
Tak. Tylko uważamy na dłonie.
Naprawdę.
Robimy...
Nie, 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 pięknie pani pięknie.
Tak. Trzymamy dłuto w ten sposób.
Bardzo dziękuję.
Tak?
Naprawdę
Nie tak. Bardziej tak, bardziej tak.
Jakiś szczur jakiś.
Dobry szczur.
Bo wtedy mamy kontrolę nad drewnem. Nie bierzemy nigdy w ten sposób, w ten sposób, bo można sobie pojechać i dać w rękę.
Żeby sobie palca nie...
No właśnie, ja sobie...
Gdybyśmy mieli ściski, to ręce mamy wolne, dłonie wolne i operujemy dłońmi normalnie dookoła. A jak trzymamy, to lepiej jak mamy dłutko w ten sposób, bo wtedy kontrolujemy tą jazdę, nie?
Mi to ta, nie tam Nie ma ci widzę, Adasia.
Ten rysunek. To można sobie tak złapać. O, pani sobie tak złapie.
Dobrze. Ale narysuje pan mi tutaj jakąś...
Zaraz mnie pan skończy.
A to jeszcze.
To się jest nieskończono. Dopiero
Jak to mogę zlikwidować? O?
Jak to zadziorki, a czymś płaskim, czym płaskim, przyniosę
No.
Płaskim.
płaskie. No, płaskie.
Trzeba teraz, bo tutaj to pani robi pani kreski.
No i fajnie. Teraz, ale jakieś duteczko.
No. Pani kreski ma robić, a nie pani ma robić kreski, tylko to się robi tak, że trzeba wbijać tak i
No ale właśnie, to, to...
Rybkę?
No trzymam, a to no trzymam.
trzymać No i zobacz. No
Ale no właśnie, ale właśnie zadziory mi wychodzą, bo Adaś mnie rozpraszał.
To nie trzeba, żeby zadziory, to się wszystko zobacz.
No właśnie.
No i pa, tak później tutaj, żeby było. I w taki sposób.
A malutkie, malutkie, Małe, zobaczę jak jest.
takie małe, no.
Małe V.
Jak jest malutkie, to już daję. To jest duże jeszcze, nie ma mniejszych.
Do mnie ty mówisz?
Nie ma mniejszego już. Taki, nie, tego nie ma mniejszego. Tu, tu, tu co mam w ręku?
Tu dziewczyny mają.
Które jej dać? To?
To, to lepiej, bo to, to jest za os- to jest za bardzo mocne. Jakby my te mieli, to by my tu nic nie wydzielili. Takie małe. Nie ma tego
Może być.
Tego też
Może być takie.
Ta dziewczyna w okularach to pięknie to robi.
Dobrze operuje.
O właśnie.
Jak skończę, to ci pożyczę, tak jest.
Dobrze.
Tylko ma pan y, sprzęt ze mną na pół.
No nie.
Trzeba brać to pod uwagę.
A, już, już, już pani daje, proszę panią.
Jeszcze jakieś, jeszcze jakieś kosmetyki.
Rybę dookoła można większym jeszcze, głębiej zrobić.
Takie małe można nakupować.
Głębiej.
Tak, można wyry- tak, zarysować to.
Zarys, zarys. Dobra.
Ale to nie jest takie ostre.
I a później to państwo mogą malować na jakie państwo chcą.
To masz tu, tu masz O, masz.
Coś pomóc?
Kolory.
Można sobie liście lekko wykształcić sobie można dłutkiem.
Nie, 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 no ja tylko, ja tylko... Tak, tak, ale chodzi mi tylko, ja mówię, że...
O, na przykład można sobie takim lekko sobie nadać kształtów tych liściom, czyli żeby nie było płaskie, to można je dać, puścić w takie, żeby ją ożywić, te liście, ożywić troszkę.
Rozumiem, rozumiem. A, w ten sposób.
Czyli, O, nadajemy kształtów troszkę tych, tym liściom.
Pani to, o,
Wtedy żyje nam to wszystko.
Rozumiem.
Nie jest płaskie do końca. O, można w ten sposób, nie?
Tak.
Niech pani nie idzie, pani jeszcze nie skończyła.
Proszę bardzo.
Pani najpierw zrobi to, co ma pani zrobić, później pogłębi i pani będzie.
Panią pochwalą.
Nie, o. I widzi pan. O, i pan.
O, najlepiej jak sobie pan dłutko złapie w ten sposób, całą dłonią, wtedy
Dobra.
Tak.
ma pan kontrolę e, nad swoją dłonią, e, bo tak można sobie wbić dłoń, nie?
Rozumiem, rozumiem. Rozumiem, rozumiem. Nie, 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 to znaczy ja y, stosunkowo do tego nie jakąś tam dużą siłą, tak?
A. Siłą, Tak. By móc kontrolować bardziej.
To oczywiście.
O, pan, widzisz, artyści.
No i jak się twardo robi, czy miękko, jak czujecie państwo?
O, jak fajnie pani.
Fajnie, nie?
No fajnie to jest, fajna sprawa.
Jak czu- ktoś chce się wyżyć przez cały dzień, bo ktoś ma t- trudne sytuacje, to można się tak emocjonalnie troszkę złapać swoją kontrolę nad umysłem i, i, i nad sobą troszkę popracować, nie?
Mhm.
Ja się wkurwiam, to idę szyć.
O, no, no. A, i, a inni tego by nie mogli zrobić, bo, bo w ogóle no...
A jak się ja wkurwię, to idę pić.
O.
Nie używać brzydkich słów,
Bo na, to bez głosu się nagrywa.
to potem trzeba będzie kasować.
Na luzie już nie nagrywa.
No i pan to będzie miał najładniejszy.
Ja?
No.
Co tam?
Zobacz, on to umie.
Uj, uj.
A nie przejmować się na pierwszy raz.
Dostanie po, po, po ręcach i zobaczymy.
Stąd wyjdziemy, to
No, to ci nawalimy i
Więc to z tej strony go weźmiemy.
Józek, nie rób tak dokładnie.
Bo cię to będzie kosztować.
No, bardzo fajnie. Pani widać, że ma rękę.
Ale fajne to tak.
Ma rękę.
Ładnie, tak. Nie, widać, że- że- że-
Ale takie cieniutkie fajnie robi, a tym się nie da tak cienko. Nie da się.
Teraz to patrzy się, jak to fajnie jest.
Yy, zmienimy dłutko.
Kurczę.
A tu mam takie
A, to nie ma już innego.
O, nie, to nie to.
Nie.
Pierwsze szlify jak zdobędę tutaj, to już nie ma sprawy.
To już będziesz rzeźbił.
No, jakie, jak na pierwszy raz.
Ojej.
No super, ale ty tu jedziesz jak nie wiem co. Tu dopiero zaczęła już
Ania. Nie, ja tamta.
Co
A, bo ty masz to cieniutkie, no właśnie.
Ale już teraz muszę pogłębić, bo, bo wiesz, tak mi wyszło troszkę nie tego.
Bo to jest tylko tak zwane dorysowanie.
Tak.
Dorysowanie.
A do wygłębienia trzeba już większy.
No to a teraz jakim teraz?
A nie, chcesz tego
Jezus pięknie to zrobił.
Ja?
Tak.
Dziękuję za pochwalenie. Mam nadzieję, że jeszcze tutaj mi się troszeczkę...
No, a taki cienki ci wyszło,
Tak, jak jest zadziora, to z drugiej strony obrócić.
Cały czas.
Ale to jest jeszcze kwestia wprawy, to się wszystko dopracuje.
Tak, normalnie.
Normalnie.
To obrócić i z drugiej strony.
Ale nic.
Dociągnąć do tej tej.
Kupimy sobie narzędzia i spróbujemy swoich możliwości.
Czyli płaskorzeźba czy inna, można ją rozbudowywać i może być jak super.
Tak.
Dobre dudko, dobrze państwu idzie. Nie ma, żeby źle szło komuś.
Same zdolne.
Same zdolne
Ludzie.
Same zdolniachy.
Uczniowie.
Wykładowcy są e, dobrzy.
Tak.
Dobrze, tak.
Dobry nauczyciel to i uczeń się staje zdolny.
Tak.
A, doszłam teraz.
Jakby bardzo krzyczał, to by się nie szło tak.
Nie ma, wszystkie widzimy, panie zdolne.
Jak będzie krzyczał, to będziemy się jąkać.
Dobrze, że raz Józka nie stoi, nie? No, chociaż rozpali.
Bardzo, bardzo dobrze.
Panie i tak macie naprawdę...
Jedziemy na następne, będzie jeszcze coraz lepiej.
No tak, tak.
Tak.
Y,
Wycięłam liście.
Dobrze, dobrze.
Jakie ci, jaka cisza, jakie zaangażowana.
Bo każdy się musi.
Bo Maria nagrywa, wiesz. Trzeba cicho siedzieć.
Ja się wziąłem za taką od razu na grubą wodę, ale coś tam wyszło, nie?
Bardzo ładnie wyszło.
Tak, można y, jeszcze coś.
Już tam panu pokażę.
No.
Nie wyszło tutaj. Niepotrzebnie to ruszałam.
No, a teraz można też jeszcze ją bardziej wyrysować, czyli
Można to
No.
takim dłutkiem.
pogłębić i zrobić takie z takimi
No.
To ja już mogę tutaj
wyry...
Pan już niech to
O, tu pani
troszeczkę
wyrysuje pięknie, tak?
zostawi, o i tu będzie.
Bo tu
dookoła.
I to będzie w ten
ogólny zarys jest.
Tak jest, czyli w ten
sposób pani weźmie i pani będzie
A
sposób.
miała o dookoła i wy, o, i ręką.
teraz tak zwana kosmetyka. O, właśnie.
Bardziej zarysujemy, nie?
No, wy, ma pani tak, żeby pani wyszło tak.
Tak, tak. Bo to specjalne narzędzia muszą do, do specjalnych części, nie?
Tak, to jednym dłutkiem się tego wszystkiego nie da zrobić.
A, no właśnie.
Brawo, o.
A, właśnie.
Już powstaje rysunek taki głęboki.
Głęboki.
I rysunek powstaje taki, już taką rybkę widać z daleka już.
Tak.
O, widzimy.
No, ale to już trzeba mieć ho, ho, ho.
Jeszcze to. O. Jak pani wyrzeźbi wgłębienie, to pani będzie ładnie to wyglądało. Dobrze.
Będzie jak jakieś w głębi.
No.
Będzie ładnie. O.
No. Może być.
Teraz widzimy, o co chodzi w tej rybce.
Teraz widać, bo jest pogłębiona.
No.
No.
A widać rybkę to akwarium.
A akwarium, jak była rybka, to jeszcze trzeba akwarium.
To jest i akwarium. Tak.
<laughs>
No i tutaj płetwa. I...
Gdzie? Ubrudziłeś się? Ty. No, ty masz, słuchaj, ty masz też rzeźbione.
Ale to wymaga też i, i krepy, wie pan?
Nie, wymaga troszeczkę warsztatu, by móc sobie ułatwić, nie?
Warsztatu. No, żeby złapać to w coś.
Tak, wiedzieć jak dłutko pociągnąć, w jakim kierunku.
Tak, tak. Wi, wimadełko.
Tak, no tutaj gdybyśmy mieli ściski takie normalne,
Pumadełko.
Tak.
malutkie, tak, to by dłonie były wolne.
To by można jechać otwarcie. No tak to można. Mm, wiem, o co chodzi.
I wtedy można kontrolować non stop, nie?
Tak to można i w rękę dziabnąć, tak.
No, no właśnie o to chodzi.
<laughs> O to chodzi.
I musimy to robić sprawnie i delikatnie, no bo inaczej się nie da.
No, nie.
Bardzo ładnie wyrzeźbione.
Kto? A wy mnie was.
To było by teraz, to już widać. Ja próbowałem tym, ale się głębiej nie dam.
A tutaj można dookoła zrobić fakturkę jakąś. Czyli bierzemy dłutko takie, żeby nie było płaskie. Bierzemy na przykład,
No.
To okrągłe, nie masz takiego.
o, na przykład takie.
No i?
I robimy dookoła. Można zrobić fakturkę, nie?
Tak.
No, ty tobie coraz ładniej wychodzi.
O, tak.
Fakturka nawet wiem, co to jest.
Kurczę, wiesz?
Ozdobnik?
Kurde.
To są faktura, o.
Tak?
Tak, to się nazywa faktura.
Dookoła można sobie to,
Różne wzory,
żeby nie było płaskie,
O!
Aha.
żeby nie było płaskie, że tutaj woda jest,
można to obrysować dookoła.
Aha.
że tu masz wodę.
I będzie widać rybkę bardziej.
Aha. Właśnie.
No to już jest wyższa szkoła jazdy.
Dookoła sobie pan tak podziubać.
Podziubać. Dobra. To by tylko sobie nie dziubnąć w rękę.
Tak jest.
No i dobra, tutaj jeszcze by trzeba tylko coś tam jeszcze.
O, tak.
Tutaj można by było jeszcze.
Teraz to faktur.
Dookoła zrobić yy, ten środek, nie?
Faktur. Zaraz zrobię.
Bierzemy takie dłutko na przykład i obrysowujemy środek, czyli w ten sposób.
Faktura.
Najlepiej kontrolując sobie tutaj całą dłonią,
Tak, tak, tak.
Mm, mm.
rysujemy dookoła.
Mogłem to wcześniej zrobić.
Nie, to nie jest konieczne. O.
No jest koniec.
I równomiernie mamy to wszystko, nie?
Tak jest.
O, tak, tak, tak. Potem bierzemy jakieś lekkie półokrągłe dłutko, można sobie głębiej jeszcze to ten, ale na przykład takim dłutkiem, tak jak pan robił, już dojeżdżamy.
Tak jest. Bo już mamy tutaj wycięte.
O, i tutaj mamy już blokadę, ładnie nam to wszystko się wycina i można zrobić jeszcze głębiej.
Dobra.
O,
I wtedy jest bardziej widoczny.
i wtedy jest widocznie. I taki kwiatek wychodzi nam na, na zewnątrz, nie?
Tak.
I dookoła listki też można pogłębić, nie?
Mm.
I fajnie. Tak delikatnie, żeby dojechać do kreski.
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak.
To samo nam odleci, wyjdą nam płatki, nie? Tak, jeszcze jedno.
No.
Żeby nam dłutko wchodziło w drewno,
Nie.
No.
No. Tym, no.
musimy złapać odpowiedni kąt nachylenia.
Aha.
Czyli najpierw, panie muszą wiedzieć też, najpierw łapiemy odpowiedni kąt nachylenia.
A, o, o, no.
Jak mamy opór, to wrzynamy się w drewno pod, pod naciskiem.
Mhm, mhm. Pod naciskiem.
Wtedy kontrolujemy ten yy, jazda te, jazdę tego dłutka, czy głębiej mamy w te drewno wchodzić, czy, czy, czy wyjść już po prostu poza, poza drewno.
Tak. No, no.
No to, to tak jak pan tutaj robił tak prosto, to tak jak ja
No.
Pani może sobie więcej wziąć,
tutaj robię,
Mhm.
czyli tak, żeby pani miała, tylko pani musi tak wejść.
można sobie wziąć w ten sposób. I ja wtedy kontroluję nacisk, głębokość tego drewna, no i kąt nachylenia, nie?
Aha. Tak, tak, tak. Tak.
To robi swoje.
Tak.
Tak łopatą operujemy, nie?
No.
Tym trzeba mocniej nacisnąć, czyli włożyć to w środek
Proszę bardzo.
Jak jest profesjonalizm, to już nie ma tego, że tak, tak, najgorzej jak człowiek
i tutaj, żeby było, o, tak, mocniej pani,
No.
kombinuje.
wyjdzie pani to, tak jak panu pokazywałem.
Jak już jest pewny siebie, to jedzie na całego.
Mój kwiat we flak.
No, dobra.
O Boże.
Teraz pani weźmie sobie to i pani tym sobie weźmie tu i pani będzie, o.
A tak ryć głębiej, tak?
Głębiej.
Pani pomóc?
Tak, tak, i tutaj to
Aha.
Chyba większym już teraz muszę, nie?
pomoże.
A ja sobie...
Tak.
No i w taki sposób, jak się będzie,
Mogę.
Dobrze, dzięki.
No.
musi pan.
Dobrze, tylko teraz tu.
Większym zajechać, tutaj obrysować?
Chyba tak, chyba ten obrys trzeba większy.
Tak na pierwszy raz?
Będzie bardziej...
Będzie.
On wyjdzie na zewnątrz.
A u mnie, u mnie jeszcze głębiej trzeba? Niech pan zerknie.
Andrzejku, chodź no tutaj pani pomożesz, bo tutaj tym większym dudkiem by zrobiła
Już. Ja
O, widzisz, jeszcze tam
No.
i by, i by było bardziej to,
będzie.
A wsiądę tutaj.
to widać.
Proszę bardzo. A ja spróbuję tym. O, ty masz większy.
A, pięknie ci wyszło, Ewa.
Teraz jak tutaj zaznaczymy tym szerokim, to ten anioł nam tutaj się wy, wy, wyodrębi, wyjdzie na zewnątrz, nie?
A nie ucieknie?
Nie ucieknie.
Jak to trzeba wiedzieć, co do czego.
Ile się tu namęczę, żeby rybka.
Faktycznie. Wychodzi.
No, ale to trzeba siły.
Tu już trzeba troszkę więcej siły, więc tak jak mówię, lepiej jakby to było, no każdy miał ścisk I madełko i robi to już ręcznie.
I, i madełko. No, Nie ma.
A tu już ręcznie, to już trzeba mieć odpowiedni chwyt, wiedzieć jak dłutko złapać, by sobie móc pomóc, nie?
Tam.
No ja już wiem, o co chodzi tak w ogóle.
Takie od kwiatu pół światu.
Tak, tak.
No wiadomo, laik to laik.
Takie cieniutkie, o tutaj widzę takie malutkie.
Tym to się robi tylko zarysy.
Tym?
Tak.
Aha, o.
Zarysy. Pani zrobi sobie cienki zarys.
To ja sobie zarys.
Tak. O. Widzi pani. Robi pani zarys. Jak chce pani głębiej, to musi pani mocniej siłą.
Nie, nie, no to ja sobie to zdaję sprawę. Ja to sobie robię dłońmi, ale okciem sobie pomagam. Wtedy korzystam tylko z, operuję tylko rękoma rysując. A siłą sobie robię
Dziewięć osób ja przy, ja jestem dziesiąty.
Idziemy na gościu. O, pięknie. Idziemy do świeci też.
Tak, to jest wysiłek jakiś tam. Nie tylko tutaj umysłowy, ale i taki fizyczny, nie? A tu sobie pani już nóżki już tym drugim za... No.
Ja sobie pożyczyłam.
Super. Tu troszeczkę tą łodygę pogrubszymy. Zrobimy tylko rysunek.
Ania, pożycz.